Oni mu opowiedzieli o Panu Jezusie i wtedy słyszeliśmy, on ich zabrał ze sobą do domu. I w tym domu został ochrzczony razem ze wszystkimi swoimi domownikami, to znaczy z całą swoją rodziną. I w, te, w ten sposób możemy zobaczyć drugą świątynię w tym dzisiejszym czytaniu. Tą drugą świątynią jest dom strażnika. Dom, w którym cała rodzina przyjmuje wiarę. Nasze domy są świątyniami. I y, jest jakiś bardzo głęboki związek między tym, że właściwie dla człowieka zawsze pierwszą świątynią jest dom.